Cześć, witajcie. Wtorek rano, szesnastego lutego. Eee, no co, cztery dni temu otworzyli nam kempingi, więc jedziemy na ferie. Ja dopakowywuję ostatnie rzeczy, a wy zobaczcie, jak kilka dni temu wyciągnąłem przyczepę z miejsca postoju. Później widzimy się w drodze. Hej!
Jak widać, nie zdążyliśmy jeszcze ruszyć, a już pod domem była dobra zabawa. No jedni powiedzą, że auto z napędem na jedną oś to nie jest e, dobra rzecz do, do zabawy w karawaning zimowy. Mnie jakoś to specjalnie zestresowało, no tym bardziej, że pod domem to są komfortowe warunki na walkę z, z takim wyjazdem. A utknęliśmy po prostu, z jednej strony była skarpa, dość dużo śniegu i rów za skarpą, a z drugiej podjazd, który ma lekki spadek. E, niestety mam wrażenie, że znaczy generalnie tak nie założyłem łańcuchów, co było błędem. A druga rzecz to w listopadzie chyba miałem regulowany hamulec i mam wrażenie, że niezbyt dobrze on działa, że niestety automat zwalniający hamulec stawia zbyt duży opór i, i nawet słychać to na tym filmie, że y, ten hamulec piszczy. Nawet jak się tam przyjrzycie, to jest w którymś momencie, że przyczepa cofa się nawet na zablokowanym kole. <clears throat> Więc to tak.
E, niestety nie nagrywałem pakowania. Trochę Wam opowiem o pakowaniu tak na szybko, żeby nie przedłużać tego filmu. E, jeśli chodzi o kanalizację, e, szary zbiornik wziąłem, ale wziąłem też dodatkowo wiadro, tak żeby móc, jeśli nawet zawartość kanalizacji tutaj w wiadrze zamarznie, to żeby można było wysypać, więc najlepsze jakieś takie wiadro o przekroju stożkowym. No zapomniałem zajechać do sklepu budowlanego i kupić wiadra, więc tam dalej zobaczycie wiadro producenta farby. Jeśli ktoś od producenta farb jest zainteresowany <laughs> reklamą, to mogą się do mnie odezwać. Tutaj kolejna rzecz jeszcze, jeśli chodzi o wodę. Węża w ogóle nie brałem, zdecydowałem się tylko, że będę nosił wodę konewką. Koniecznie jeszcze drabina, tą, którą widzieliście tam, wysoką drabinę, ona mi się nie zmieściła do przyczepy, a w aucie nie mogłem jej wieźć, bo dzieciaki siedziały z tyłu, więc trochę niższą drabinkę wziąłem. Na następny wyjazd zaopatrzyłbym się w drabinę teleskopową. Do tego wszystkiego oczywiście łopata do śniegu i szczotka na długim kiju. Ja tutaj polecam tą swoją od K dwa. Jak ktoś śledzi mojego Instagrama, to ostatnio widział, wrzucałem posty. Naprawdę ta szczotka od K dwa, tam jest cena siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, miękki włos, zderzak taki gumowy, naprawdę fajna, polecam. I co wziąłem jeszcze? Dodatkowa suszarka druga, którą można by było gdzieś rozstawić. Są takie suszarki, nie te standardowe, dość długie jeszcze z rozkładanymi na boki, tylko są takie suszarki troszkę wyższe. Takie spokojnie sobie możecie w przyczepie czy tam w kamperze ustawić, szczególnie przy dużej ilości osób. I oczywiście jako że przyczepa na letnich oponach, to łańcuchy zarówno na oś napędową w samochodzie, jak i na, na przyczepę. Co jeszcze? O, ważne dwie rzeczy, o których też Wam powiem. Termometr koniecznie z higrometrem i jeszcze suszarka taka trochę robocza, żebyście nie musieli żoni najlepszej suszarki zabierać, jakby coś przymarzło, jakby trzeba było coś rozmrozić. Ja miałem na przykład problem przy podpinaniu przyczepy, nie do końca dobrze zamarznięty miałem zaczep i miałem też zamarznięty, co ciekawe, wtyczkę trzynastopinową. Ona się nie chciała przekręcać sama sobie, musiałem ją troszkę ogrzać. No, tam w dniu wyjazdu jakoś strasznie zimno nie było, to, to rękami udało mi się rozgrzać, ale przy powrocie też miałem ten problem właśnie z wtyczką trzynastopinową. Dobra, jeśli chodzi o opakowanie, to by było tyle. Ja wracam do filmu. Zobaczcie, jak wyglądała droga, bo początkowo też się wszystko zapowiadało pięknie, piękna słoneczna pogoda, a niestety już za Krakowem gdzieś tam zaczęło mocno padać i na kemping wjeżdżaliśmy po śniegu. Wracamy do filmu. szósta czterdzieści osiem. Gotowi, spakowani. Można jechać.
Mogę zrobić siusiu czy nie?
Na fotelik?
Nie. Tylko na kibel.
Cześć. Środa kolejnego dnia. Wczoraj już niewiele udało się nagrać, bo niestety warunki, jeśli chodzi o światło, nie dawały za dużo możliwości. No jeśli chodzi o podróż, yy, początkowo było bardzo dobrze. W przebitkach widzicie dużo słońca, nawet w sumie aż przeszkadzało to słońce, aż coś tam raziło. Yy, w sumie gdzieś tam w okolicach Krakowa zaczął nam padać śnieg. Tego śniegu spadł, zaczynało padać co, coraz więcej, coraz gęściej i od w zasadzie Nowego Targu, no to już jechaliśmy po błocie pośniegowym. Tu po drodze na Polanę Sosny mamy dwa takie mocniejsze podjazdy, jeden osiem procent, drugi dziewięć procent. No przy, przy naszym aucie, przy przednim napędzie, e, przy przyczepie z letnimi oponami, no trochę było strachu, ale tak naprawdę z wyczuciem, powolutku dojechaliśmy bez najmniejszych problemów. Gdzieś tam zainstalowaliśmy się jak najbliżej łazienek, jak najbliżej restauracji. Restauracja działa. Wczoraj zamówiliśmy obiad tutaj z restauracji, zjedliśmy sobie w przyczepie. Wieczorem poszliśmy na spacer po okolicy, a dzisiaj będziemy powoli oporządzać tutaj przyczepę, zjemy śniadanie i o dziesiątej otwierają nam stok.
Więc ruszamy dzisiaj na narty. Ja zabieram się za oporządzenie. Tutaj widzę, obsługę już odśnieża. Mamy, nie ma jeszcze godziny siódmej. Na kempingu jesteśmy sami, więc, więc jest super w ogóle, jest świetnie. Jeśli chodzi o suszenie rzeczy, to postawiliśmy sobie w łazienkach, które są ogrzewane, suszarkę, jako że nikogo nie ma. Dzień dobry! Jako że nikogo nie ma, no to mogliśmy sobie na to pozwolić, więc w przyczepie mamy luz. W nocy ciepło, minus pięć na dworze, w zasadzie truma zostawiona, tam ja mam na trumie skalę jeden do osiem, to truma, a może jeden na dziesięć, truma zostawiona na dwójeczce, do tego nawiew włączony na dwójkę. Ja niestety śpię bardzo blisko tego nawiewu i no mi ten szum wentylatora przeszkadza, więc tak dość delikatnie ten wentylator rozkręcam. Do tego włączona podłogówka i, i tam kładliśmy się, było dwadzieścia stopni, wstawaliśmy dziewiętnaście stopni. Do tego muszę powiedzieć, że <clears throat> i heki dwa, i drugie okno dachowe rozszczelnione. Ten lufcik kuchenny, który widać za mną, też rozszczelniony po bokach, bo niestety on ma tendencję do tego, żeby się na nim rosiło. Na nim jest dość duży mostek cieplny. Dobra, przyniesiemy sobie wodę, wyniesiemy ścieki, a do tego jeszcze później śniadanko i prysznic.
Dzień dobry, Korni. Cześć. Dzień dobry, Antoni. Dzień dobry. Ciepło w nocy było?
Tak. Jakoś się udało zasnąć.
Udało się zasnąć. Dobrze, to tata tu ogarnia ten bałagan. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie karawaningu zimowego, to nie bójcie się i zadawajcie je w komentarzach pod filmem. Na wszystkie komentarze staram się odpowiedzieć. No jeśli Wam się podobało, to oczywiście liczę na łapki. Niestety powrotu nie mogłem nagrać z tego wyjazdu, gdyż zepsuła mi się kamera. No i co mogę powiedzieć? Do zobaczenia na kempingach. Czekamy na ładniejszą pogodę. Kończymy ten sezon zimowy. Trzymajcie się, cześć!